Czym w ogóle są te komputery kwantowe i nad czym tutaj się zachwycać? Wielu z Was może sobie myśleć, że komputery przecież od dawna i tak zwiększają moc obliczeniową, a komputer kwantowy to po prostu kolejny krok w tym samym kierunku, tylko przy wykorzystaniu jakiejś innej technologii. No niby tak, ale, ale nie do końca. Owszem, to krok w tym samym kierunku, tylko że to jest krok, który miałby na przykład długość dwudziestu boisk do piłki nożnej, a w tej chwili poruszaliśmy się takimi małymi kroczkami. Już cztery dekady temu fizycy teoretyzowali, że mechanika kwantowa z jej niezwykłymi, ale trudnymi do zrozumienia zasadami może zostać wykorzystana do stworzenia nowego rodzaju superkomputera, znacznie potężniejszego od jakiejkolwiek tradycyjnej maszyny. No i seria przełomów sprawiła, że to staje się coraz bardziej realne. Rozpoczął się więc wyścig o stworzenie takiej maszyny, która będzie na tyle precyzyjna, żeby wiernie modelować różne złożone zjawiska. No i przynieść też przełom w takich dziedzinach jak rozwój leków, modelowanie finansowe czy rozwój dalszy sztucznej inteligencji.